Regulujecie takimi podkładkami. 0,3, 0,5 i milimetr. Wkładacie z tej strony. Bardzo przepraszam, coś tam przerwało. Najwidoczniej kamera tylko nagrywa 10 minut i przerwa i z powrotem. Ale to jest nieistotne. Więc to zostało wszystko wyregulowane. Ten tryb poszedł nowy. Te wałki poszły nowe. Nie, może mi podpowiecie w komentarzach. Tutaj idzie podkładka. Pamiętajcie, ona tutaj musi być, żeby nie niszczyła, przypuszczam, żeby nie niszczyła, to jest odbiegów, żeby nie niszczyła karteru. Ok, ona tutaj jest. Ja dałem specjalnie grubszą tutaj podkładkę milimetrową, niektórzy mają cieńszą, ale nie podoba mi się, jeżeli założymy drugi karter, nie podoba mi się ten luz. O ten. No w każdym bądź razie nie wiem, co z tym zrobić, poskładam tak jak jest, ale okaże się w przyszłości. Z czego wiem, ta podkładka tym wytłoczeniem, nie zapomnijcie o tym, musi w tamtą stronę iść przy składaniu. Co tu wam jeszcze mogę powiedzieć i doradzić? Co ominąłem, co nie ominąłem. Uszczelniacze staramy się wkładać jak najdroższe. Powiem wam dlaczego. Nie oszczędzam na ten silnik pieniędzy. Po pierwsze to robię to dla syna. Słuchajcie, a po drugie to bardzo mało tych motorów zostało i bardzo was o to proszę, żebyście zadbali, nie oszczędzali, żebyście robili remont, to remont konkretny tego silnika. Przynajmniej się starali. Bo ci, co mieli te motory, to pamiętajcie o tym. Już dawno odeszli. I szkoda by było, żeby po nich reszta tych motorów też odeszła na złom, czy została zniszczona. Ratujmy jeszcze to, co jest. Ja wiem, że części zamienne są takie czy takie. No w każdym bądź razie nie miałem nigdy do czynienia z tymi częściami. Trochę siedzę w Simsonach. No ale uważam, że te części zamienne nie są najgorsze. Mam tylko takie pytanie. Jeżeli ktoś miał może styczność, kupywał takie wałki. Kupuję je Duelsa, tak? Okej, oczywiście. Oni w opakowaniu przychodzą bez niczego, bez żadnych nabić. I skąd my mamy wiedzieć, że to jest wałek Duelsa? Skąd?
Czy to inny jakiś chinol? Tego nie wiemy. Czy jest jakaś możliwość poznania tego wałku? Bo ja oczywiście nie poznaję. No faktycznie, pomiary tutaj robiłem, wszystko, no ładnie, pięknie się to zgrywa. Okaże się to, jak ta skrzynia będzie pracowała w rzeczywistości, jak zostanie złożona. Nawet nie wiem, czy te części to nie są oryginalne, czy oryginalne. Przypuszczam, że to są oryginalne, ale strasznie już poniszczone. Bo to ząb czasu zrobił jeżdżenie, prawda? A więc to zostało wymienione. Lecimy dalej. Patrzcie tutaj. Ja do wszystkiego podokupywałem tutaj ściągacze, tak żeby jak najmniej niszczyć silnik. Części dwa kartoniki jeszcze. Uszczelki, gumki, bo tu jeszcze od Simpsona, Bóg wie co, zabezpieczenia, tak? Ale chciałbym wam pokazać, jakie zakładam simeringi. Patrzcie. Przy remoncie silnika od WS-ki nie tylko, no bo w Simpsonach bardzo fajnie oni się sprawdzają. Fluorokauczukowe. Ja wiem, że oni są droższe. Na Allegro kupuję, zakładam te, montuję do tego silnika. No mam nadzieję, że będą tak samo fajnie się sprawować jak w Simpsonie. Kupiłem jeszcze takie uszczelki. Pamiętajcie, nie kupujcie tego szajstwa. Zobaczcie, to jest bibuła. To się do niczego nie nadaje. To jest bibuła. Dlatego dokupiłem te niebieskie. Bardzo fajne uszczelki, bardzo. Lecz postanowiłem złożyć go na hermetyka. Powiem wam dlaczego. Kiedyś na hermetyka się składało w większości części. Mówił, bo hermetyk jak ściśnie, to nie można. Nie można rozkleić i tym podobne. Z mojego punktu widzenia to sprawa wygląda tak. Jeżeli składacie taki silnik na... Nie ma znaczenia jaki. Nie ma znaczenia jaki silikon. Z tej strony i z tej strony. Ściśniecie, ok, wszystko w porządku. Dzień, dwa, tydzień, miesiąc. Wiecie dlaczego zawsze silniki zaczynają przeciekać? Podzielę się z wami tą wiedzą. Z tej i z tej strony silikon trzyma. Możecie dawać nawet najdroższe, najmocniejsze i najlepsze. Ale uszczelka jest w większości papierowa. I przez jakiś czas w środku Ona przecieknie, bo cały czas olej w silniku jest. Przecieknie i dlatego zaczynają te silniki cieknąć, bez względu jakie byśmy dali śruby, tak? Czy po prostu na śrubokręt, czy tak jak ja na imbusa. Tylko pamiętajcie, na imbusa jak będziecie dawać śruby, nie kupujcie na Allegro kompletu, bo oni grosze kosztują pojedynczo, dokupicie i fajnie. Nie zróbcie tego błędu co ja. I fajnie dokupicie za parę groszy i złożycie. Wracając do tych uszczelek. A hermetykiem jak posmarujecie z jednej, z drugiej strony obudowy i posmarujecie uszczelkę, ten hermetyk, ta uszczelka pije. Jak ona napije, skręcicie, tylko poczekajcie te 24 godziny, nie lejcie tego oleju. Niech on spokojnie wyschnie, niech się sklei i zobaczycie kiedyś, czy miałem rację. Przekonacie się. Pamiętajcie, najlepiej składać na hermetyk. To akurat na ciągniku to sprawdziłem przy remoncie, na Simsonie to sprawdziłem przy remoncie. Naprawdę to zdaje egzamin. Wracając do silnika, niedługo będziemy się widzieć, bo poskładam ten silnik. Jak go poskładam oczywiście, to nagramy następny fajny filmik. Jeżeli coś mi się przypomni, żebyście wszystko wiedzieli. Nie piszcie, proszę was, tylko głupich komentarzy. Tylko jeżeli ktoś miał jakiekolwiek do czynienia z remontem tych silników, bardzo was proszę, podzielcie się tym w komentarzach, żeby inni tej wiedzy trochę młodsi chapnęli, żeby wiedzieli w przyszłości przynajmniej, jak wyremontować taki silnik. Ja wam powiem szczerze, możecie się śmiać, 2 tygodnie, po parę godzin wieczorem robiłem to skrzynię. Wiele błędów popełniłem, powiem wam jakich. Te tulejki dokupiłem, powiem wam szczerze, oni miały nadwymiar. Jak miały nadwymiar, nie doszedłem, nie sprawdziłem od razu, przepraszam, że będę wałek wymieniał. Jak ja kupiłem nowy wałek, wałek nie chciał iść. I tutaj mi się schody zaczęły, musiałem to zrobić. Tylko jeszcze jest bardzo ważna sprawa. Te tulejki albo doróbcie, albo jeżeli chcecie, to dokupcie, ale muszą być z brązu. W większości ludzie wkładają na szybkiego, pełno tego jest na Allegro, 99% to nie są z brązu, tylko z mosiądzu. Nie popełnijcie tego błędu, nie kupujcie tego badziewia. Tylko jeżeli remont robicie, to róbcie już, to starajcie się. Ja wiem, że nie idzie dokupić.
Że nie idzie dokupić pewnych już oryginalnych części, albo idzie to ludzie krzyczą kolosalne pieniądze. Myślę, że Pana Boga za nogi złapali i że się dorobią na tym. A więc kombinacja, robienie i tym podobne samemu. I podzielić się wiedzą. Cylinder siedział w tym silniku. Zobaczcie. Ona chodziła. Ona do końca chodziła, ona fajnie chodziła. Nie mogę powiedzieć, nominał cylinder. Progu nie ma. Ktoś dokupił do niej jakiś sinol, ale przypuszczam, że przez